Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich przeserdecznie i słuchajcie, jest to pierwszy vlogmas. Nie jest on za bardzo świąteczny, no bo jak widzicie, za mną jest zielono. Ale może urozmaicimy sobie to kalendarzami i później obiecuję, że będzie już zimowo. Może dalej mniej świątecznie, bo dzisiaj planuję zrobić porządki w stajni, także zaraz sobie pojedziemy do stajni. A na razie otworzymy sobie dwa kalendarze adwentowe, które mam i słuchajcie, są to tylko dwa, takie bardziej dla mnie, ponieważ jeden mi przyjdzie. Ja nagrywam ten film z parudniowym wyprzedzeniem, żeby w razie W mieć ten po prostu film, ponieważ chciałabym, bardzo bym chciała, żeby w tym roku te vlogmasy wyszły tak, jak być powinny, a nie tak jak w poprzednich latach, że te vlogmasy były, później łączyłam parę dni ze sobą i nagle po prostu te vlogmasy znikały. Teraz dosłownie mieszkam gdzie indziej. Teraz jesteśmy aktualnie w mojej sypialni, która jeszcze nie jest skończona, więc pokazuję Wam po prostu gotową ścianę i myślę, że jest to fajne tło. Na niej będą półki jeszcze, będą ozdoby świąteczne, także będziemy sobie to ozdabiać. Jednak półki dopiero zamontuję, jak Maciek wróci, w sensie no on mi je zamontuje, bo nie chcę sobie zniszczyć przez przypadek tej tapety, którą tak długo zakładaliśmy. Także zobaczymy, jak to będzie, ale bardzo bym chciała. No i w tym roku we Vlogmasie będziemy dekorować cały dom. Będziemy piec pierniczki, o ile uda nam się zamontować piekarnik, który podpiera aktualnie mój telefon, bo wszystko jest w tej sypialni. Jest zmywarka, jest nowa kuchenka, płyta gazowa, jest mnóstwo kartonów, mnóstwo steropianu i jest po prostu bałagan. I to miejsce to jest jedyna wolna przestrzeń bez po prostu śmieci, bo tak to nie miałam Wam po prostu gdzie nagrać tego wstępu. Także myślę, że bez przedłużania zbędnego pokażę Wam dwa kalendarze dla mnie, które kupiłam. Pierwszy jest to taki, jest to Christmas Story. Jest to kalendarz ze świeczkami i jest on przepiękny, taki beżowy, taki świąteczny. No zobaczcie. I on jest właśnie w formie takiej książki. I tutaj otwieramy, są 24 okienka, które się ruszają, więc nie wiem, czy je taśmą nie pokleję. I słuchajcie, tutaj mamy parę wierszy właśnie tej historii świątecznej. I dajcie mi znać, czy nie zrobimy po prostu tak, bo tych historii jest 7 albo 8, że po prostu co vlogmasa będziemy sobie czytać kawałek, bo to jest w takich wierszach.
W takich akapitach, w takich wierszykach i po prostu co vlogmas będziemy sobie czytać, aż ułoży nam się w to jedną piękną, świąteczną historię. No i jakbyście chcieli, no to zaczniemy od drugiego vlogmasa, od 2 grudnia. No to słuchajcie, zaczynamy oficjalnie w tym roku. Widać? Widać. Pierwsze okienko i ono jest tutaj. Ej, co to jest? Dlaczego to jest zwykła świeczka? Ja myślałam, że to będzie tak jak na obrazku, taki słoiczek, a to jest po prostu zwykła świeczka. Ja myślałam, że to będzie w takim słoiczku fajnym. I będą od razu pisały zapachy, a tu nawet tego zapachu nie ma. To jest zwykły taki ten. Jezu. Jak teraz odgadnąć, jak to pachnie? Bardzo delikatnie. Jak patrzę na to, to myślę, że to jest ten Winterland, czyli bawełna i kwiaty, bo to jest taki naprawdę bardzo, bardzo delikatny ten zapach. Czuję się zawiedziona tym kalendarzem, naprawdę. Masakra. Niby były te knoty, ale byłam pewna, że to będzie w takim słoiczku, no. Dobra, mamy drugi. Only Bio. Też był 2 lata temu i w tym roku jest znowu i tym razem jest, słuchajcie, to z współpracą, z kolaboracją, nie wiem jak się to nazywa, z Wedlem i bardzo możliwe, że dostaniemy tutaj też słodkości i to też jest w takiej formie książki, nie wiem czy ja to tak otworzę, no ale zobaczmy. Słuchajcie, ja może się inaczej ustawię. Pierwsza strona, tu jedynki nie widzę, ale nie, to jest 11. Tu jest jedynka. Tu jest jedynka, więc wkładamy palucha i słuchajcie, otwieramy. Ale ładne opakowanie. Cóż to takiego jest? Dobra, wyjęłam. Zamykamy, odkładamy, bo jest tu bardzo mało miejsca. I słuchajcie, to wygląda w taki sposób, taka buteleczka, ale zobaczcie, czemu mi... O, ostrość wyłapała. W jakiej to jest pięknej butelce. Przepiękne. I jest to, słuchajcie, mgiełka odbijająca włosy od nasady. Naturalna wegańska formuła z maliną i imbirem, inspirowana zapachem czekolada biała z Wedla. Sposób użycia: po każdym myciu włosów rozpyl mgiełkę przy skórze głowy, wysusz zimnym nawiewem lub pozwól im swobodnie wyschnąć.
O Boże! Ale to pięknie pachnie! Aż mam ochotę to wypić. To dosłownie pachnie jak biała czekolada. Nie czuję tu w ogóle imbiru. Może lekko tą malinę, ale dosłownie jakbyście roztopili białą czekoladę. I wtedy unosi się taki intensywny zapach, no po prostu coś pięknego. Wow! Naprawdę. Dobra, ten pierwszy kalendarz się totalnie nie popisał. Jestem zawiedziona. Tym bardziej, że z tego co patrzę na obrazki z tyłu, to każda świeczka będzie biała. 2 lata temu mieliśmy chociaż kolory, mimo tego, że też narzekałam, że były same czerwone. Ale przynajmniej mamy zapach. Będzie pięknie pachniało. Może to nie jest jakiś taki świąteczny zapach, no bo ta bawełna i wanilia. Ale drugie okienko nam nadrobiło. I słuchajcie, to nie wszystko, bo jeszcze będzie jeden kalendarz, ale jeszcze do mnie nie dotarł. I myślę, że już mogę Wam powiedzieć, jest to kalendarz z Horse Cookie. Także jak do mnie dojdzie, myślę, że w drugim vlogmasie już na pewno będzie, bo wtedy to już będę nagrywać albo ostatniego listopada, albo 1 grudnia, żeby już było tak na bieżąco. Ten film sobie po prostu nagrałam tak, żeby był w zapasie. Po prostu, jakbym się czasem nie wyrobiła. Także 2 grudnia otworzymy sobie dwa okienka w Horse Cookies. No i zobaczymy, co tam dla nas i dla koni przygotowali. A teraz bez zbędnego przedłużenia jedziemy do stajni i widzimy się już u koni. Idealne buty na śnieg. Słuchajcie, spadł pierwszy śnieg w tym roku. Zobaczcie, jak jest pięknie i ten ośnieżony las, słoneczko, które się przebija. Jezu. Muszę poszukać moich kaloszy zimowych, bo w tych adidasach to ja długo nie pociągnę. Ale już idziemy do dziewczyn i bierzemy się za główny temat dzisiejszego pierwszego vlogmasa. No i słuchajcie, chwila prawdy. Czy arabeska sobie wyszła? Wow! A co to za grzeczne dziewczynki? Siedzą co? Rany boskie! Ara, ej, przestań! Ara! No co ty to, babo? Co ty taka agresywna? To jest pierwszy vlogmas, halo! Co to jest za szczur? Ja nie chcę takiego brzydkiego konia, co to za szczur? Halo? Przywołujemy się do... Ara, ej! Konie wypuszczone. Będzie kulanko! U arabeski i uwaga, leży. Pierwszy vlogmas, słuchajcie, zaczynamy to! Zaczynamy! Jakie fajne kulanko.
No, piękności te moje. Moje piękności. A dziewczyny od razu do wody, więc chyba im się w stajni skończyła. Zaraz sobie zerknę. Ale widzę, że nie jest tak bardzo zamarznięte. Nie, Merusia sobie zrobiła dziurkę i zresztą też, czyli bardzo zamarznięte to nie było. Co, Arabeska? Ty też idziesz do wody? Zaraz pewnie ich wszystkich wygonisz, tak? Mam rację, Diabolino? Ty musisz obiad dostać. No już idę, zobaczę, co tam się tłucze. No cudownie, kozy w siodlarni. Cudownie! Jak myślałam. Nie zamknęłam furtki. Bo słyszałam, że Ara będzie się tarzać i wiedziałam, że ona to zrobi i chciałam wam szybko nagrać i kozy weszły do siodlarni. No i czemu jestem taka straszna? Chciałam je wygonić, ale drzwi do siodlarni miałam uchylone i Niuniek to zauważył i mi wyleciała na pole i goniłam z nią po całym ogródku. Mam już buty przemoczone, ale także zaraz pewnie zmarznę. Ale najwyżej sobie zrobimy kakałko. Obowiązkowo na vlogmasie musi być kakałko. Pianek nie mam, chyba. Może poszukam. Ale chyba jeszcze miałam z tamtego roku tego bałwanka, bo w koniec końców go nie wykorzystałam. No zobaczcie. Wy to widzicie? No co za aparatka. Mela, nie wolno! Proszę się odsunąć. Ugh. No nie zapieraj się tak! Mela! Dobra. <laughs> Okej, więc słuchajcie, siodlarnia wygląda bardzo, bardzo źle. Co już wam zresztą pokażę. Dlatego, że w tym tygodniu nam uciekły dwa razy i zrobiły tutaj taki syf, bo inaczej się tego nie da nazwać, że będziemy mieć co robić. Chciałabym, żeby vlogmasy z roku na rok pewne filmy się powtarzały. 2 lata temu był pierwszy vlogmas ze sprzątaniem. No nie wytrzymam z tą kozą. Nie wytrzymam z nią. Ktoś chce kozę? Oddam. Dopłacę. Syf w siodlarni gwarantowany z nimi. No nie. Nie. Niunia, pochwal się. Co żeś zrobiła? No, na pewno przeskoczysz, no. Albo jednak, może nie będę wątpić w twoje możliwości. Melania! O! Druga! Ej! Nie! Mela! Nie, proszę! Nie, nie to drogie musli. Nie, Mela! Nie, chodź, proszę cię, po dobroci, chodź. No chodź, rozwiązałaś mi buta. Po dobroci pójdziemy, tak? No idź, ja ci otworzę, czekajcie. Dobra, między nogi. Czekajcie. O Jezu! Dobra, nie, czekajcie. <laughs> Otworzymy jej tu furtkę. Cześć, Merucha. Dobra. I złaź. Proszę bardzo.
Dobra, czyli już wiem, którędy one wychodzą, ale spróbuję je wypuścić na pastwisko za chwilkę. Czekajcie chwilę. Słuchajcie, tradycji musi stać się zadość, czyli szykowanie posiłków dla koni właśnie na vlogmasach. Od tego się chyba zaczęło, bo ja wcześniej chyba wam nie pokazywałam i dopiero podczas vlogmasów to zaczęłam robić, także mamy tutaj wielgachne wiadro arabeski. No i co? Zaczynamy. Już widzę, że gdzieś się zapodziała miarka. Aha. Przecież kozy próbowałam łapać. Przepraszam, Maciek, pomyślałam, że to ty mi ją przełożyłeś. Na sam początek leci musli. Jeśli oglądaliście przedostatni film z wielkim haulem zakupowym, w którym oszalałam, bo naprawdę wydałam tyle pieniędzy, że głowa mała. I tam było właśnie to musli, także takie większe pół, taka prawie cała miarka. Normalnie pasza, tu się nic nie zmienia. No i tutaj mamy mieszankę właśnie pasza i otręby po połówce. Tyle. Witamin na obiad nie dostaję, dostaję tylko na śniadanie i na kolację, plus na kolację jeszcze dostają i arabeska, i Mary, olej lniany. Znowu zaczynamy. Widzicie, ten olej, on jest u nas tak naprawdę tylko przez zimę, żeby dodatkowo wesprzeć organizm konia. A podczas wiosny, jak jest wiosna, lato, czasami na wiosnę, bo jeszcze zrzucenie sierści. Ale jak jest lato, czy taka wczesna, ciepła jesień, to tego nie używamy, no bo nie jest to potrzebne. No i dobra, wymieszane. Perfekto. Takie. Pachnie przepięknie, ale ja wiem, co to jest i nie próbowałam tego i nie mam zamiaru. Idziemy dać arabesce i potem bierzemy się już za sprzątanie. Nie ma zmiłuj. No i dobra, zaczynamy pokazanie syfu. To jest najczystsze miejsce w tej stajni. Tutaj już zaczynają się schody, wszystko porozsypywane, bo kozy się do głogu dopadły. Brudny uwiąz, wszędzie, to jest akurat do tego. Porozwalane rzeczy, brudne, czego nie można też powiedzieć o podłodze. No po prostu jeden wielki syf. Tam to w ogóle, o, szkoda gadać. Czy wy to widzicie? A stajnia wcale nie lepsza. Zobaczcie, jaki rozgardiaż. Konie brudne, stajnia brudna, ja zaraz pewnie też będę brudna. Patologia normalnie. Dobra, bierzemy się za sprzątanie i standardowo zaczynamy od blatu. Zaczynamy od blatu, bo tutaj najwięcej się dzieje i najwięcej czasu raczej spędzamy właśnie przygotowywując posiłki dla koni. Także let's go! Let's go!
Czas na efekt końcowy i tadam! Blat od razu rzuca się w oczy na wejściu. No wiadomo, że coś takiego, no to już jest tak przyczepione, że musiałabym to nożem skrobać. Ale jest duża poprawa. Tutaj, o Jezus, co to jest? Do tego jak już coś. Kosz z dobrociami, gruszeczki ulubione Merusi. Tutaj jakieś wiaderka, jakieś dolniczki. Tutaj podokładałam więcej suplementów i słuchajcie, przyszło mi jeszcze większa paka dla arabeski. Ona dostaje coś takiego i zamówiliśmy jej zapas. Te zostają po prostu. Beczki poomiatałam troszkę. Tutaj powiesiłam resztę kantarów, co były po prostu w jakichś takich innych miejscach. Czapraczki również, ale ich wam... O Jezu, co to jest? Ich wam dokładnie nie pokazuję, ponieważ będziecie mieć niedługo film. No i słuchajcie, siodło Mery, siodło Ary. Jak stanę z daleka, to nie wygląda to <laughs> interesująco. Tak jakbym coś tu niepokojącego przykryła. O, i skończyliśmy pierwszy worek paszy z Biofida, także idzie jeszcze do śmieci, bo widzę, że ktoś mi to tutaj go przytargał, a ja sprzątałam. Tu jakaś gąbka, bo ja to wam nagrywam dzień po tak jakby rano, zaraz z rana montuję i będziecie mieć pierwszego vlogmasa. O, śniadanie arabeski. Dzień dobry, jak się moje myszki czują? Dzień dobry. A raczej ty, jak zawsze przychodzę z rana, to musisz być już zdenerwowana. A, uspokój się. Postaw uszy ładnie. O, no teraz jest konik piękny, no tak. Brzydki koń, nie szczusz się. Fuj. O, podnosisz ucho. Podnosisz ucho, już ci matka da śniadanie. Wypuszczę was na chwilkę na pastwisko. Będziecie gonić. Ja, słuchajcie, tak podoba ci się moja fryzura z tymi nieumytymi włosami. No.
Znasz się na rzeczy, kobieto. Ja się z wami żegnam, widzimy się już w drugim vlogmasie. Mam nadzieję, że dotrwamy jak najwięcej i w tym roku podołam temu wyzwaniowi. Arabeska też trzyma kciuki, wy też trzymajcie kciuki. No i oczywiście zostawcie łapkę w górę tam na dole oraz czerwony guziczek, niech zrobi się szary z napisem subskrybuj i koniecznie z dzwoneczkiem, bo wtedy nie pominiecie żadnego filmu ani żadnego vlogmasa. Także ja się z wami żegnam i widzimy się już niedługo.